Jeszcze jeden był rampa.
Bez leży.
To ten.
Tak.
Ten z rampy.
Na gniazdo w las, na gniazdo w las.
Okej.
Kurwa, chciałem zjechać w dół, no.
Na dół.
Na gnieździe.
Case Drop EU. Halloween to u nas Halloween. Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do 70% taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Zbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop EU. Nie możesz tego przegapić. Halloween przedłużone. Masz więcej czasu, żeby skorzystać z lepszego dropu w halloweenowych skrzynkach.
Spokojnie, wykończyłem przeciwnika.
Careful short.
I teraz zobaczcie, nietypowy kąt, tak? Nie ustawiam się tutaj, jak on piknie tutaj, tylko tak kurwa, ni chuja, po środku! I on się tego nie mógł spodziewać. Nie potrzeba do tego dużych umiejętności, nie trzeba jakoś specjalnie celować czy coś. Zaskakujemy positioningiem. Ten jak usiadł, kurwa.
Kurwa, nie... Kurwa, co jest?
No to już jest jakaś gra oprócz CS-a, w której jesteś dobry?
Tak, w wyzwaniu ciebie, Menelico, kurwa, białostocka.
<laughs>
Ej, słownictwo chamie.
Przepraszam.
Jaka się odzywa.
Co ty, z kim ty rozmawiasz?
Niewychowany bydlak.
Przepraszam!
Nie! Tak! Nie!
Ja pierdzielę.
Co tu się dzieje? Szybko, szybko!
Mati, Mati, to obrońca jesteś, tak? Kurwa, jaki obrońca!
Nie! No ale samobójcza to jest! Kurwa, no!
Kurwa, znowu w ostatnich sekundach! No ja to dobiłem.
Mu, zobacz. Nie wierzę w to Fungowski, co zrobił.
Tak miałem więcej kontaktu z piłką niż cały poprzedni mecz, tak?
Ja pierdzielę, ale pudła. Wyjazd.
Ej, O kurde, Nie.
Mati, Mati! Mati, masz to, Mati! Mati, proszę!
Nie,
kurwa, no nie pierdol, no nie pierdol, Mati!
Co? Tylko się nie dało trafić.
A ja myślałem, że już popsułem im ten.
Mateusz, halo, słuchaj, bo nie słuchać Mateusza, wiecie?
Mati.
Coś mi się z mikrofonem stało, Mateusz.
Mateusz tam radziły.
Kurwa!
O, patrz, co się dzieje!
Bo mi pierdoli, wąs mnie chuj strzela już, jak go słyszę. Nie da się tak grać, kurwa. Nie trafiłem przez niego.
Zobacz, co Weiser z tym.
Nie, co ja zrobiłem, ty? Nie chcę o tym gadać.
Kurwa, co tu się dzieje? Co ty robisz w tej bramce?
Co? <laughs> Zobacz, co się stało.
No broniłem, ale nie dałem rady bronić.
Mateusz bronił bramki. Tak jak Najman Jasnej Góry, ty zobacz.
Ty mnie uderzyłeś?
Ale tu nikogo nie ma.
Zobacz. Nice. Co tam poleciało? Ja muszę to zobaczyć.
No pewnie.
Daj ktoś shota.
Pod rampą. Ej, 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 slope! Dwóch, co? Tu zero HP. Co? Daj. Co tu się stało? On zginął?
Kładź.
O kurwa.
I dobra.
CT leży.
I dasz radę cofnąć do nas na B?
Mhm.
Ja chyba smoje wyjeżdżam, ty.
Ja spalę drabę.
Leży od noga.
Chodźmy drabiną może.
Ja spaliłem drabę.
No wiem. Dawajcie.
Weź pakę pow.
Smokuję eskę.
Full HD grana.
Drabę już zacznij trzymać, Mateusz.
Tak.
Ja idę pod heaven.
SK będzie Mhm.
Od eski jeden. No.
Ale z dupy jest ten smoke.
Jest w SC już.
Full HD esik zostaje chyba ta rozdziałka.
Ja pierdolę, no Nie chcę.
Full HD?
Full HD.
Kurwa, nie chcę.
I smoke Xbox.
What was that?
Bad microphone, sorry.
Yes.
Doors.
Nice, man, good job.
O, Mateo Pągowski!
Thank you, thank you.
Twitch TV, Pago 3, kurwa, the best Counter-Strike player.
Ten nowy alert od suba słaby, ale lepszy od Dino, a kamerek jest sztosem, więc co ty gadasz, że się nie podoba? Teraz jeszcze streamera na tym kanale zmienić i Cox będzie kappa.
Cieszę? Cieszę się. Cieszysz się? Coś mi tu weszło. To nie, ja pierdzielę, jak mi się zlałeś z typem stary, nickname'em, że to nie mam pytań. Co za gość. Pochwal Leszka.
Dobra.
Zwrócisz mnie, Leszek?
Jerzyk, ja kupię drop.
Nie ma hajsu.
Rzuciłem ci. Rzuciłem. No dobra, no to rzucam. Proszę bardzo.
O, Leszek, ty jesteś takim zajebistym kumplem, powiem ci. Naprawdę.
<laughs> Jak ja nie lubię, jak on jest taki fałszywy.
Ale jesteś taki...
On jest tak fałszywy. <laughs> Boże.
<laughs> Jaki fałszywy.
To jest gorsze niż pierdolka.
To nieźle.
Chodź tutaj.
Spalę pod drewnem.
Spal.
Flashuję dżunglę.
Coś nie na schody.
Nie no. Fajne granaty daliśmy.
Hit.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Jak ty
Ej, co tu jest kurwa się stało? Chcecie flesze tam? Dwa rzucę.
Nie.
Raz, Pago i leci jeszcze do prawej.
Ale Tomuś te flesze to ty coś pizdeczka.
Chcesz pewno do wnęki, tam ci spejtuję.
Elka była
Ja sobie na odnogę.
Wyszło dwóch.
Jest odnoga.
Na 6. Na 6 po głowie.
Co tam?
Tak.
Kurwa.
Widziałeś to, Saju? Widziałeś?
Kurwa.
Ja wbiegam klatką.
Gdzie on jest? Na zewnątrz? Ty, co?
Co się stało? Info.
Ktoś dołek wykopał tutaj.
Wy na jesteś, nie?
Góra jeszcze, góra, góra.
Ej, bez cały czas.
Ty Tomek.
Co mordo, napierdalam go.
Pod gniazdem jestem.
O, ładnie, ładnie.
Super.
Pasza style, ty.
Cytryn, dawaj, jedziesz, nie, masz to, masz to.
Ja pierdolę, jak zajebał! Kurwa!
No nie no, cytryn nam strzela.
Zderzyliśmy się tutaj, o.
No kurde, cytryn, patrz.
Obliczony wszyściutko, kurwa.